Na stanowisku, serwis przygotowany.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
E, czyli przygotowany, tak?
Przygotowana.
Dzień dobry, Małgosiu. No dobrze, skoro przygotowany, skoro wszystko gotowe, to możemy zaczynać.
Zapraszam. Bardzo silny wiatr, powalone drzewa i uszkodzone budynki. Strażacy odnotowali wczoraj w całej Polsce ponad dziesięć tysięcy zgłoszeń, a poszkodowanych zostało osiemnaście osób, w tym pięciu strażaków. Najtrudniejsza sytuacja była na Dolnym Śląsku, gdzie z powodu silnego wiatru zginęły cztery osoby. We Wrocławiu drzewo spadło na samochód. Dwie osoby, które podróżowały autem, zginęły. Ogród zoologiczny. Spadające drzewa uszkodziły ogrodzenie jednego z wybiegów. Zwiedzającym ani zwierzętom nic się nie stało. Tajemnicza historia cały czas, jak dla mnie.
E, oczywiście wciąż jest wiele znaków zapytania dotyczących, dotyczących tego, co się wydarzyło, no ale to wszystko teraz będą musiały wyjaśnić amerykańskie służby.
A my będziemy to śledzić i podawać Państwu, jak czegoś się dowiemy.
To prawda. Wielkie dzięki za ten pierwszy serwis.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia o szóstej trzydzieści. Widziałaś się z Tomkiem Wasilewskim, bo on, on jest dzisiaj, prawda?
Widziałam. Jest. Jest.
Super, czyli z nim. A nawet, nawet teraz serwis. Małgorzata Kukuła jest już na miejscu.
No to zaczynamy.
<laughs> Zaczynajmy.
Bardzo silny wiatr, powalone drzewa i uszkodzone budynki. Strażacy odnotowali wczoraj w całej Polsce ponad dziesięć tysięcy zgłoszeń. Głównie były to przewrócone drzewa, uszkodzone budynki i samochody. Są też problemy z dostawami prądu. Najtragiczniejsze skutki wiatru były na Dolnym Śląsku. Zginęły cztery osoby. W całym kraju rannych zostało osiemnaście osób, w tym siedmiu strażaków. A w Zielonej Górze spadający konar lekko ranił w nogi starszą kobietę, której pomocy udzieliło pogotowie ratunkowe. Człowieka. Na dwudziestego czwartego listopada Trybunał Konstytucyjny Julii Przyłębskiej wyznaczył termin rozprawy dotyczącej stwierdzenia niekonstytucyjności przepisu konwencji, a chodzi o zapis, który pozwala Europejskiemu Trybunałowi Praw Człowieka dokonywać oceny legalności wyboru sędziów pod Warszawą. Samochód ciężarowy uderzył w autobus, kilka osób zostało rannych. Wypadek wydarzył